Chciałbym zaprezentować terapię kamertonami. To jak to wszystko wygląda, od czego się w ogóle zaczyna taką terapię. Wszystko zaczynamy od takiego zestawu Energia 1. To, co tutaj takie słowo kamertony angielskie, ale u mnie to jest po prostu Energia 1, wysokie częstotliwości 4096, 4266 i 4355 to są kamertony w dźwięku C i CIS, ale uaktywniając kamerton 1, 2 i 3 jest to taka częstotliwość bardzo skuteczna do oczyszczania stanu aury. Czyli aktywujemy 1, O2 i 3 i prowadzimy od stóp od głowy, dłonie do palców i do stóp. Czyli kilka takich aktywacji. Ten zestaw jest zrobiony w ten sposób, że można go zarówno używać do oczyszczania pomieszczeń, energetyzowania wody, ale kamertony 2 i 3 to dźwięki CIS, czyli ten medytacyjny dźwięk OM. I brzmi to w ten sposób. Jest to OM, co prawda wyższej częstotliwości, ale zawsze ten dźwięk medytacyjny, czyli zarówno możemy używać do oczyszczania, do energetyzowania no też pomieszczeń, nie? Też zarówno wodę, jak i cokolwiek do pożywienia możemy tym zestawem podenergetyzować. Cała terapia po oczyszczeniu stanu aury dostrajamy zawsze główne punkty energii. Jeśli połączylibyśmy się tutaj właśnie z tym diagramem, to możemy odczuwać te ruchy energii na sobie. Ja wysyłam dźwięk C na punkt podstawy, dźwięk D na sakral, splot słoneczny, dźwięk F na serce, G to jest gardło, trzecie oko i punkt koronny. Nie? Czyli każdy dźwięk, jest to wszystko opisane, ale to mniej więcej tak wykłada się na kursach mistrzowskich, że mamy przyporządkowanie punkty energii, kolory i dźwięki. To w ten sposób. Oczywiście w Niemczech jeszcze jest coś takiego, że oni tam mają pomysł, że przyporządkowanie czakry i planety. No ja bym z tym troszkę raczej jestem tutaj za tym. Nie? Jak dostrajamy główne punkty energii? Dźwięk C, jeśli uaktywniam, przez rękę przepuszczam na punkt energii i daję do słuchania z lewej i z prawej strony i każda następna aktywacja wysyłamy w punkt energii i dajemy do słuchania z lewej i z prawej strony, bo mamy połączenie mózg i dany punkt energii. Jeśli dostroję następny punkt, drugi z lewej i z prawej strony i tych uaktywnień może być co najmniej 4. I w ten sposób dostrajamy wszystkie punkty energii. Po dostrojeniu wszystkich punktów zamykamy stan aury i to jest taki kamerton powtarzający się dźwięk C w następnej oktawie. I tu idziemy przez całą aurę.
4 razy i za ostatnim aktywacją możemy tą aurę uziemnić do ziemi albo do tego drewienka, którego ja uaktywniam. Po dostrojeniu takich głównych punktów energii możemy zsynchronizować półkule mózgowe. I tutaj są dwa dźwięki C i to jest taki zestaw z mosiądzu, czyli tym możemy się też dowiedzieć, która z półkul jest tą półkulą dominującą. Nie? Czyli aktywujemy dwa kamertony i dajemy do słuchania z lewej i z prawej strony. Jeśli ktoś nam powie, że jedna strona jest słabsza, to po prostu przy następnej aktywacji przybliżamy z jednej strony, a druga zostaje w tej samej odległości. I za każdą następną aktywacją już lekko oddalamy, także po takich 6 aktywacjach przeważnie już się słyszy prawie równo. Po dowiedzeniu się w ogóle, która półkula jest słabsza i zrównoważeniu w tym wstępnym dajemy kombinację C i G, czyli w muzyce kwinta czysta. Nie? I dajemy podobnie z obu stron i też możemy do ramion, do dłoni i wzdłuż, tak żeby te wibracje rozeszły się po całości. Po 3 razach zamieniamy miejscami do ramion, do dłoni i aż do stóp. Potem zamieniamy C i DNA, czyli mamy dwie oktawy C i C. I w ten sam sposób do góry, w dół i aż do stóp. Po 3 aktywacjach zamieniamy kamertony miejscami. I chodzi tutaj o wyrównanie tych półkul mózgowych, nie? Żeby synchronizowały się dwie półkule mózgowe i wyrównał słuch. Po czymś takim możemy też użyć kamertonu 888. To jest właśnie na tą szyszynkę i grasicę. Skąd my to wiemy, że coś takiego jest? Po prostu tutaj Jasnowidz sprawdzała, w czym jest problem, czyli jeśli chodzi o połączenie szyszynka, grasica, to tam są połączenia, no, może się zrobić w różnym wieku jakieś mikrozwapnienie. I to akurat ten dźwięk 888 to jest w muzyce Ice, nie? Czyli dźwięk A i dokładnie Ice jest dokładnie tam, gdzie jest ta szyszynka. I tutaj mamy technikę, że aktywujemy dwa kamertony i to jest już kamerton spolaryzowany plusowo i minusowo. Tutaj jest jeszcze to ważne, nie? Czyli aktywujemy te dwa kamertony i prowadzimy na wysokości szyszynki z lewej, z prawej i taka litera T. Tak jakbyśmy chcieli zakotwiczyć i rozsyłamy to po całości. Potem oczywiście po 3 aktywacjach zamieniamy i to samo robimy na wysokości grasicy i centrum szpiku kostnego. Po dostrojeniu głównych punktów energii, wyrównaniu półkul mózgowych możemy dostroić główne punkty energii. Tutaj mamy, przepraszam, organy. I tutaj mamy 16 punktów organów.
Na karcie wszystko jest zaznaczone, na przykład jak punkt energii podstawy 1C jest na czerwono, to na czerwono są zaznaczone organy, które są pod wpływem tego punktu energii. Żeby to było jasne, że pod wpływem podstawy jest nadnercza, jelito grube, krew, kości, tkanka tłuszczowa, mięśnie. Pod wpływem drugiego jest nerki, pęcherz moczowy, trzeci to śledziona, trzustka, żołądek, jelito cienkie, wątroba, pęcherz żółciowy, potem mamy pod wpływem czwartego jest są płuca, tarczyca, no i oczywiście mózg na fioletową. Nie? I oczywiście dostrajamy, wysyłamy dany dźwięk przez rękę na oba nadnercza, jemy do słuchania z lewej i z prawej strony co najmniej 4 razy. Idziemy dalej, jelito grube do wysokości jelita grube. O co chodzi? Dlaczego ten pierwszy dźwięk jest wysyłany przez dłoń? Ponieważ otworzona dłoń, oczywiście energoterapeuty, no zresztą jeśli ktoś pracuje z kamertonami, to przeważnie musi coś z energiami mieć do czynienia, przynajmniej jeśli ja szkolę, to sprawdzam kanały przepływów, no żeby ta dłoń promieniowała odpowiednio. No i ręka wytwarza naturalne ruchy obrotowe, czyli to nie jest już impuls, tylko to jest jakby wir energii. Dlatego ten pierwszy impuls wysyłamy przez otwartą dłoń i dajemy do słuchania i każdy następny impuls już jest bez dłoni. Czyli na początku to tak jak ten starter w samochodzie. Jeśli chodzi o organy, które są na całości, jak krew, kości, tkanka tłuszczowa, mięśnie i mózg, to wysyłamy na wysokości grasicy i centrum szpiku kostnego i dajemy do słuchania z lewej i z prawej, dłoń, druga dłoń do szyi i ruchem falowym, tak aby krew była wysłana, te wibracje na całości organizmu. Po dostrojeniu wszystkich głównych punktów energii prowadzimy taką terapię detoks. To już jest oczyszczenie zarówno energetyczne, jak i wszelkie grzyby, pasożyty, wirusy i wszystko, co we krwi się może znajdywać, to oczywiście zaczynamy od 1024 Hz, bo w ogóle główne punkty energii to jest 256 do 512 Hz i teraz razy 2 jest 1024 i prowadzimy tym kamertonem w ten sposób dwa razy i dwa razy od góry. Dłoń, druga i ruchem falowym w dół. Jeśli dojdziemy już tutaj do 2224, w ten sam sposób od stóp do szyi, jedna ręka, druga i wracamy w dół dwa razy i potem Idziemy w dół aż do stóp. Teraz zmieniamy terapię detoks, wykonujemy troszkę w inny sposób, ale w sumie podobny sposób jak prowadzimy terapię wahadłem WML. To też w podobny sposób się... Oczywiście ja te wszystkie techniki prowadziłem na podstawie badań, czyli po prostu zawsze badałem krew i te techniki się zmieniały z czasem. Po prostu jeśli coś, wynik był trochę za słaby, to ja po prostu modernizowałem, zmieniałem technikę. Nie? To wszystko było na zasadzie badań krwi i próbka krwi przed i po. Czyli aktywujemy kamerton detoks, to jest 2048 i do 5460, czyli najwyżej nastrojony kamerton to jest 5460 i prowadzimy to od stopy, wychodzimy na śledzionie, następnie prawa noga, wychodzimy na wątrobie, lewa dłoń, wychodzimy na śledzionie, prawa dłoń, wychodzimy na wątrobie, potem zza głowy wychodzimy na śledzionie, prawa, wychodzimy na wątrobie i ostatnia aktywacja siódma, do szyi dłoń, lewa, prawa i ruchem falowym w dół. I w ten sam sposób prowadzimy cały zestaw detoks od 2048 do 5460, czyli mamy 11 kamertonów. Możemy jeszcze dołożyć do tego takie kamertony spokój wewnętrzny, aktywacja wewnętrzna to jest kamerton 111 i 128. 111 to jest taka częstotliwość miejsc mocy czakramy Ziemi, mają taką właśnie częstotliwość. No i całkiem inna konstrukcja tego kamertonu. Tu mamy kamertony po prostu, no, po prostu ten odważnik jest trochę większy, także ma większą moc, co wzmacnia. I tutaj możemy tymi kamertonami iść od stóp do dłoni i wejść do góry, zamienić miejscami. W ten sposób możemy w sumie tutaj przez kręgosłup przejść dookoła głowy i znowu zamieniamy, czyli dwie wibracje idą z dołu i dwie wibracje idą z góry. Czyli tutaj dookoła głowy przez kręgosłup, biodra i w dół. Nie? I potem zamieniamy miejscami i te częstotliwości są rozesłane na całości organizmu. Mamy jeszcze oczywiście, tych kamertonów jest wiele, bo mamy jeszcze zestaw kamertonów na mikro, makroelementy, mamy planety, mamy solfeggio, mamy witaminy, także tych zestawów jest dużo różnych, ale mniej więcej to, co pokazałem teraz, to jest to, co robimy na tej pierwszej terapii. Mamy tutaj jeszcze coś takiego jak skrzynki rezonansowe, tutaj, czyli dwie skrzynki rezonansowe. I tu możemy nastawić kamertony na różne opcje, czyli na falę beta, alfa, theta i delta. I to oczywiście jest coś takiego jak hipnoza, tylko po prostu mechaniczna, nie tracimy jakiejś swojej mocy. Oczywiście Jest zasada, że aktywujemy to zawsze lewą ręką, bo prawą obsługujemy kamertony, tak żeby nam się to nie pogubiło, to już na starcie trzeba byłoby się uczyć, żeby te kamertony obsługiwać już, uczyć się lewą ręką. Całą terapię kończymy zestawem Energia 2 i to są już takie harmoniczne dźwięki uspokajające, wyciszające na koniec terapii. I też od głowy do dłoni i aż do stóp. One brzmią tak harmonicznie, bo to jest w muzyce dźwięk C plus E, czyli tercja i kwinta. C i G. Oczywiście tu mógłbym jeszcze pokazać pewne efekty, jakie powstają pod wpływem właśnie tych częstotliwości, czyli badanie kropli krwi. Oczywiście nie będę otwierał wszystkich katalogów, ale powiedzmy sobie taki katalog jak papierosy, to można sobie zobaczyć, co takiego we krwi się znajdować może. No i jak to wygląda, jeśli my taką terapię przeprowadzimy, czyli tutaj przed, po lewej stronie i po. I tutaj mamy różne efekty krwi, jak to wygląda. Ja nie chciałbym się tutaj wypowiadać za bardzo, co tam w tej krwi pływa, no ale znajdują się takie różne, najczęściej takie włókna, które po prostu pod wpływem tak wysokich częstotliwości, no po prostu one rozpadają się, nie? I to jest już po prostu takie, no, udowadnialne, że po prostu ta terapia jest skuteczna, daje efekty. Także no tutaj no, nie będziemy się zastanawiać, no to co jest po prawej jest efektem lepszym, nie? Także tutaj już mamy bezpośredni dowód na to, jak skuteczne te dźwięki są, nie? Także tutaj dokładnie to wszystko widać. Tych przypadków jest naprawdę dużo, nie tylko nikotyna, ale czasami ktoś jakieś preparaty odpornościowe bierze i myśli, że coś sobie pomaga, a może nie do końca, nie? Także warto sobie czasami tą krew sprawdzić, nie? Także tych katalogów różnych, no jest ich dużo. Jest standard, to mówi, że nie przyznaje się do niczego, wszystko jest ze mną ok, albo alkohol, nikotyna, preparaty odpornościowe, suplementy, diety, czasami robimy coś, może nie tak, nie? Ale w krwi wszystko oczywiście widać i to efekty są tutaj no, po prostu udowadnialne od razu, nie? Dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję.